Cześć, z tej strony Hambuks, a to jest pierwszy odcinek z Half-Life dwa Co-op. Jestem dziś z farciarzem. Będziemy sobie... Będziemy uciekali z metra, przy którym właśnie przyjechaliśmy, bo chce nas właśnie zaorać jakieś wojsko tajne. I...
Tak, tak, i nazywają nas Gordon.
Tak, nazywałem Gordon. Jest dwóch Gordonów. <laughs>
Nie, nie, jesteśmy, jesteśmy jedną osobą w dwóch osobach.
Tak.
Nie. Czekaj.
Tutaj właśnie strażnik brudzi nam.
Daj, daj to. Daj, czekaj, daj, czekaj, daj to. Nie, nie, daj to.
Masz, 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 masz.
Daj.
Tu, tu, pole, tu poleciało.
Koniec z władzą.
O, dobra. I uciekamy.
Czekamy, czekamy.
Jak... <laughs> No. Nie, nie przestrzegamy prawa.
Dobra.
Dobra. Tutaj jest gazetka, ale olać ją.
Czy można podnieść śmietnik? Nie, nie można. Ale jest...
Nie, nie, nie masz tyle siły, żeby podnieść śmietnik.
Uważaj.
Ale jest tutaj... O! Znowu strażnik, dobra. Masz browara.
Chodź tędy, chodź tędy.
Dobra, uciekamy.
A.
Policja nas goni.
Czekaj, czy powinniśmy tędy przejść? Bo nie pamiętam.
Ta, tędy. Ten trzeba przejść.
To się nie szło, to się nie szło czymś innym.
Nie, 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 ja spokojnie.
Tędy
Ja kilka razy grałem w Half-Life'a. Wiem, wiem, gdzie, wiem, gdzie przychodzić. To dobra, idziemy. Musimy iść y, tam prosto. I wtedy będzie się dalej dziać akcja.
Nie ufam ci. Chcesz mnie zaprowadzić do ciemnego lasu.
Nie no, za, zaufaj mi. Znam, znam Half-Life'a dwa jak, jak swój dom.
Nie, chcesz mnie zaprowadzić do ciemnego lasu. Au!
No. Przy, przy, przywalił ci.
O ty.
Tutaj jest robocik. I musimy... Ja...
To chodź.
ja czekaj. Ja zrobię to bardziej inaczej, a ja to zrobię.
Będziesz inny.
Ta, ta, ta. Będę inny od reszty. I zrobię to bardziej skomplikowanie.
Czekaj, rzucę ci tę.
O.
Nie, nie mogę.
Nie możesz?
No nie przerzucę ci tego, bo to jest za ciężkie.
W ogóle ta paleta przenika przez pudełko. O nie!
Dzięki.
Dobra, koniec. Idziemy drabiną.
Masz. Chodź.
Dzięki. I pyk, na, na paletę.
O. Ej, chodź, podejdźmy do nich, jestem ciekawy, co się stanie.
No przywalą ci.
Siema.
Move along. O nie! Uważaj!
Dobra, chodź. Co?
Dobra.
Oni są niebezpieczni. Oni są niebezpieczni, uważaj.
Ta, ta, ta. Policja zawsze jest niebezpieczna.
Patrz, Janusze.
Ta.
To są Janusze.
To są, to są tacy typowi ludzie z bloków.
<laughs> Blokowcy. Ej, pobawmy się.
Ta, ta, ta.
Czekaj.
Bo tu możemy grać w kółko i krzyż. Krzyżyk, dawaj. Ej! Teraz jak, teraz jak jesteśmy w koopie, to możemy pograć w kółko i krzyżyk.
Czekaj.
Wreszcie ta, wreszcie ta, ta gra ma sens.
To chodź tutaj. No nie wiem, bo nie ma jednego klocka.
O nie, ale chyba gdzieś tu był klocek. Gdzieś tu był, ja go poszukam.
Tylko...
Okej.
Ale nie pamiętam, czy dało się go znaleźć. To jest w tym problem.
Mogę rozbić doniczkę na tym, patrz.
Co? No wiem.
Mogę to doniczką grać. Nie.
Rozpędzamy! O! Coraz szybciej! Dobra.
Nie umiesz szukać klocka.
No właśnie, nie pamiętam, czy on w ogóle istniał, czy można go...
Może w śmieciach jest? Sprawdź w śmieciach.
No właśnie nie ma. Dobra, ej, dawaj, dawaj, idziemy dalej. Albo...
Nie, czekaj.
Czekaj, na huśtawkę jeszcze.
Rzucę, rzu- rzucę Janusza tym. Yy, farbą.
No. Tylko, że... A czekaj, jak wrzucę w ścianę, to może się zabarwi. Ale to chyba nie, nie ta farba.
Nie, bo to chyba nie jest...
Musi być otwarta.
Bo, bo ta farba jest później, później. Chodź tędy.
Ta.
Czekaj, patrz.
Co?
Tu nic nie ma.
No nic nie ma.
Już tam nic nie ma.
A mi się kojarzy, że był jakiś klocek do...
Czekaj, to jest but.
No. To jest but bezdomnego. Waiting for team.
Co ty jesteś bezdomny? Co my jesteś bezdomny?
Nie, ale widać, że to jest biedna okolica.
My uciekamy, my uciekamy. Jesteśmy uciekina, uciekinierami.
Ta. Tutaj.
Rower!
Ta. Czerwony rower. W sumie taki średnio ten czerwony, bo jest, jest taki już pobity.
Wiesz co, on, on, on jest chyba zardzewiały.
Tak, właśnie, to mi chodzi, chodziło, że tak średnio ten czerwony.
Dobra, chodźmy stąd.
Tak.
Na górę. Ku wolności.
Pamiętasz, że zaraz to będzie nas policja ścigała. Yy, musimy chyba... O nie! Pan policjant. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja, ja, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Chodź tędy.
<laughs> Je. Yeah. O! Czekaj, czekaj. On chyba nie...
Chodź tędy, chodź. Chodź, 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 przekradnij się.
Co?
Chodź, przekradnij się. Przekradnij się.
Gdzie? A, widzę, widzę, widzę.
Tutaj do mnie, chodź, chodź. O tu, garnek. Garnek, chodź.
Dobra.
Masz garnek, masz garnek. Weź go.
Dobra, biorę, biorę.
Weź go. Ej, patrz, bo tutaj typ, typ sobie ko...
Czego, czego oni tu nie mają drzwi?
Weź tu. Zobacz, typ sobie konstruuje coś.
I pyk, o nie.
Mogą to zabrać? Mogą zabrać to.
Nie wiem, ale... Pyk, wypite okno. Rozwalamy ci chatę.
O. Tego się... O! Patrz na to.
Co? O kurde, stołek wy. Dobra.
Czekaj. Koniec z tym.
To, to jest, to jest fajne. Odrywamy kablówkę.
Propaganda.
Ej, czekaj.
Ech, czekaj.
Tu, tu jest ten klocek. Tu jest, patrz. Tu jest ten klocek.
Gdzie? Daj go.
Czekaj, idziemy, idziemy.
Daj go.
Idziemy.
Nie, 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 nie wrócimy się już.
Tak?
No nie wrócimy się, nie ma szans.
Da się wrócić, zobacz.
Nie da się.
A, bo jest magiczna bariera.
Mówiłem ci, chodź.
Ale w podstawce chyba się dało, nie?
Ale tu jest śmietnik, może tego zostać.
Tylko że...
Nie, chyba nie, też się ładowało.
A, no to dobra. Yy, to da, to nie da się tego dawać. Musimy przejść tutaj.
Dobra, rozumiem.
Chodź tędy. Ej.
Demolujesz dom.
Jak się, jak się przychodziło? To się przychodziło.
Nie wiem, nie pamiętam. O nie, move along.
I can't take anymore.
Dobra, i idę do kolejnego.
O nie!
Bez kablówki.
Propaganda. Propaganda, cy.
<laughs> Przychodzimy i wyrywamy kablówkę.
Wojownicy o wolność. To, to jest walka o wolność. Słowa w internecie, tak?
Jeb, lampa.
Niszczymy telewizor.
Ja jeszcze lampę im wyrzuciłem. Hmm, ciekawe. Ciemna łazienka.
Bez lustra.
Ta. I ma teraz. A, tylko że nie da się go podnieść. Dobra, ja, ja idę z krzesłem.
Chodź. Uciekamy stąd.
E, czy, czekaj. Zobaczę, czy zareaguje strażnik, jak go rzucę z krzesłem, ale nie zareagował.
Co?
Na górę!
Na górę!
Zaraz będą nas ścigać.
Tędy? Nie, tam! Chodź, do niego.
Chodź, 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 chodź.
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 Typie, przesuń się. Chodź tu. Bo tu gościu.
Szybko, szybko. Szybko drzwi barykadujcie.
Tędy. Telewizor!
Rozruba.
Ej. Wyrzuciłem telewizor.
Czekaj.
Chodź.
Wszystkie okno trzeba. I... a nie.
Nie, nie trzeba, chodź tu.
Dobra. Yy. O nie, ludzi zabijają.
Typie. Do góry, do góry, do góry.
Policja. Dobra.
Ucieczka. Strefa pięćdziesiąt jeden, uciekamy.
Chodź, bo typiarz zamyka drzwi. Dobra, waiting for team.
Dobra. Tak naprawdę napadamy na strefę pięćdziesiąt jeden.
Tak.
I te, takie, takie są konsekwencje.
Tak, te, tak właśnie to wygląda. Jak, jak nawet uciekniecie, to później już przy, przypał do, do całego życia macie. Już nie ma szans na, na życie.
Dobra. Tak, będę was ścigać o właśnie takie, takie rzeczy.
Kurde. Takie rzeczy mają w strefie. pięćdziesiąt jeden.
Dobra, chodź, biegniemy. Biegniemy, chodź.
No. Bra o kurde, prawie spadłem.
Uważaj, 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 chodź, chodź.
I bym się odrodził jak, jako murzyn, bo, bo wybrałem taki skin.
Ała, ała. Co? Z kim? Chyba twoim gościu.
Ta, skin.
Chodź.
Murzyna.
Jesteś, <laughs> jesteś murzyn.
<laughs> No właśnie, jeszcze nie jestem. O.
Czekaj, to może jest ta farba.
Yy, nie, ona, ona była jakaś inna. O nie, żegnaj! Nie ma ratunku.
O, o nie.
O nie.
O nie!
O.
Ha! No, you don't!
I jednak tak się zdarzyło, że jak, jakimś cudem ogłuszyli nas dwóch.
E, e,
I teraz nas ratuje.
Doctor Freeman, I presume.
Tak, jesteśmy... <laughs> Mamy takie same nazwiska i imię.
The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
dokładnie.
Bo jestem ciekawy, co się stało z y, ich broniami.
Said you'd
Teraz tak sobie to przemyślałem, bo oni przecież mieli bronię.
To nie wiem. Znaczy mieli pałki na pewno.
Tak, ale im ukradła. O. W ogóle to umie się teleportować do windy. Nie wiem, czy u ciebie też.
Alex Danvers.
No u mnie też.
My father worked with you back in Black Mesa.
U mnie też.
Dobra.
Wiesz.
Tak żeby
You don't remember me, though.
gry nie bagować.
Man of few words.
Dlatego będę skakał kucając.
No. To jest fajne. A sobie spojrzę na plakaty.
No plakat jak plakat.
Him from Black Mesa?
Tak.
Your old administrator.
Ale czekaj.
My dad started the
Tu może, bo tu pamiętam, że był jakiś kod kreskowy na, na, na tych ścianach, albo coś takiego.
Sam jesteś kot kreskowy. Sam jesteś kot kreskowy.
Nie, ale chyba coś było. W tym miejscu gdzieś. No idź. Waiting for team.
Ho.
Dawaj.
Dobra.
Dobra, teraz chyba y, będzie ten.
Funny, you showing up out here this
Yy, prawie te, teleportacja. Do, do tego. Ta.
Nie wiem. A, tak, tak.
Ta, ta, ta.
Czyli zacznie się prawdziwa gra.
Tak.
Patrz jaka skoczna, patrz. Patrz jak skoczyła.
Po.
We've been helping people escape the city on foot.
Ale animacje.
It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals.
Bo to jest chyba sekret, nie? Zobacz.
Today, we're finally finding a better way.
Bo to jest ten znaczek. A, dobra.
Tak, tylko że do końca nie wiem.
Aha, do, dobra, bo ona odkryła ten sekret, już zapomniałem.
A no tak, no tak.
Let me buy you a drink.
Tu nic nie ma. Nie ma żadnego kodu.
On nam kupuje drinka, zobacz.
No fajnie.
Oh, and by the way,
O.
O. Hmm.
nice to finally meet you.
Uf, uf.
I tu są eksperymenty na kaktusie.
Au. Czekaj, lagi mam, ała, nie mogę tam wejść. Nie.
dwieście dwadzieścia sześć.
Oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Ja za chwilę do siebie do, dojdę.
Dobra.
Jestem! Sukces, dobra. Ja chcę.
Ale dziwne. Dwie, dwieście siedemdziesiąt dwa nagle mamy.
Ej, weź, weź uruchom teleporter.
I found her wandering around outside.
Teleport? A ten.
Uruchom. O!
Maker.
No. I teleportowało nic.
Does tend to follow in his wake.
Yy, ksią książkę spróbujmy.
Kaktus. Nie, kaktus.
Kaktus?
Say, Gordon, you come at a very opportune time.
Czekaj, ała, lag, ała.
Lagi. Ping jest coraz... Yy...
For our resurrected teleport.
No jest dwieście, prawie trzysta.
Credit for the breakthrough.
Your talents surpass your loveliness.
Może to przez to, że serwer już ma pewnie dziesięć lat stoi.
Here? There you are.
O, przeteleportowało się.
Man, you stirred up the hive.
No.
Nie, to raczej nie przez to, ale...
Yy, już jest teraz lepiej. dwieście trzydzieści, dwieście pięć, dobra.
Your long talk buys everything we've worked for.
Ju, już powinno być yy, dobrze.
Uh, that's right, Barney. This is a red
Może?
Ta.
letter day.
sto czterdzieści cztery.
We'll inaugurate the new teleport with transmission.
Mm, zmniejsza się.
You mean it's working? For real this time? Because I still have nightmares about that cat.
Hmm, okej.
Dziewięć, dobra, już dziewięćdziesiąt jest, jest dobrze.
Well,
Cat?
We've made major strides.
Since then. Major strides.
Tu, tu chyba nic nie ma takiego. Możemy się pobawić.
In the streets, you might as well get him out of his
Eee, e, czekaj, czekaj.
To parkurem to tutaj trzeba było.
Right, I almost forgot.
Tak się chyba nie da tam dostać.
I'll give you the honor. I've got to get back on my shift.
Nie, ale dało się jakoś, wiem, pamiętam. Chyba.
But okay.
Tutaj? A, y, trzeba... Jest tu jakieś pudełko? Tego? Najpierw weźmiemy strój.
Here we go.
A właśnie.
O nie!
Get off me!
Headcrab.
Lamar! There you
Zdep zdepczemy go, dawaj.
Certainly not. Never fear, Gordon.
Książką go.
Książka.
And com-
Nie, to jest, to jest książka?
Jeb. Tak.
Wygląda jak książka.
Ja rzuciłem go książką, ale nie reaguje.
head. Fruitlessly.
Dawaj.
Get that thing away.
Ty...
O, jesteśmy już ubrani.
Here, my pet.
Ty... O! Teraz masz...
No, not up there.
Bo jestem ciekawy, bo ten kombinezon w ogóle jest, wygląda zupełnie inaczej niż ten nastrój. Co teraz mamy?
Oh, fine.
Oj tam, oj tam.
It'll be
<laughs> Tak, to jest tylko drobna
Tylko drobny reskin.
Longer if we're
Pomal pomalowali,
zmiana.
Barney!
yy, pomalowali bejce jest dobrze.
Ta, ta, ta.
An animal person.
A czekaj, e, gdzie...
O. Ej, patrz, chodź tu.
Well, Gordon, I see your H E V suit still
Gdzie ty jesteś?
Tu.
fits you like a glove.
Można sobie
Aha.
At least the glove parts do.
suita, można sobie to po, podładować.
A ciekawe gdzie, bo to, bo ten strój nie, nie wygląda na takiego, który można podładować jakąś elektronikę.
Masz baterię, ma, masz baterię w plecaku, pasuje.
Baterię w plecaku.
Mark five hazardous environment suit.
No. Co to mi się?
A czekaj, pokaż ten swój strój, bo chcę zobaczyć, co, co tam mamy.
Technologia.
No wygląda, jakbyś miał jakąś amunicję tutaj, no i w sumie tyle.
Stuff, Gordon. Good idea. There's a charge.
A czekaj, bo, to, bo to jest w ogóle jak, jakiś zapasik amunicji, nie, nie wiedziałem o tym.
I've modified your suit from power energy outlets, which are
Gdzie?
Teraz, teraz tutaj. Zobacz. Tu można się spiąć w ogóle na to.
A jak się to niepotrzebne teraz?
Tak.
Meanwhile, show him.
O nie, kaktus! Daj go.
Gdzie kaktus?
Daj go, kurde. Mam, dobra. Ja go zabieram, przez całą grę mamy go przenieść.
O, do nie zrobimy tego. No.
Oczywiście, że zrobimy.
Nie, bo ja bym...
Ten kaktus nadziei.
Nie, bo bym, aby ja strzelał. <laughs> A ty nie.
Życie.
O nie. Dobra.
Ktoś musi pracować, a ktoś musi... E, mm, nosić...
Ktoś musi tyrać.
Nie, ktoś musi nosić kaktusy.
This way, Gordon.
Ej, alo, ała, ała.
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there?
A, no i to, i to zaraz odpali.
Pomocy, utknąłem. On mnie przygniótł.
Gdzie?
Yes, yes, Eli.
O nie.
A hold up on this end.
<laughs> W ogóle ty masz taką twarz, że nie wiem. Ty masz taki wyraz twarzy, jakbyś nie, nie wiedział, o co chodzi w ogóle.
This morning. Indeed it is. And it's our intention to send
Więc ja ci wyślę twój wyraz twarzy.
<laughs> Dobra.
him packing straight away in the company of your mother.
Zrób screenshota.
Are you ready for us, Dad?
To później możesz...
Chuj ci.
Let's do it.
<laughs> Ty byś miał, ten wyraz twarzy wygląda, jakbyś miał na wszystko
Hmm.
Your flux self-limit, and I've clamped the manifold parameters
wywalone.
Wiesz co, to jesteś wkurzony.
to E I S L T orbifold, Hilbert inclusive.
Tak, znaczy tak...
A.
Podejrzewasz wszystkich o zdradę.
Conditions could hardly be more
To jest, to, to mówi ten wyraz twarzy.
<laughs> A, no to nieźle.
That's what you said last time.
Hey, uh, yeah, about that.
Zaraz to się zniszczy kabel.
Three, two,
Tak.
One. O, o nie, odpadł kabel. Podłączamy.
what?
Excellent.
Excellent. Ta, y, wow, jakieś komendy. Let's go. Czekaj.
Very good.
Bo jak wcisnę jeden albo dwa albo trzy, to jakieś komendy, ale nie wiem, o co w tym chodzi. A możesz się już ruszyć? Mo możesz, bo od, od ciebie odszedł.
O, uff. Au.
Teleportacja!
Aha.
No i zniknęła. Wyleciała do strefy pięćdziesiąt jeden.
Did it work?
Ją, ją, ją teleportowało.
Thank good.
Teraz będziemy to my.
Almost out.
Co to, co za krzyki? Słyszałeś to?
Take all the credit.
A.
Tak.
Krzyk, krzyknąłeś help?
An able assistant.
Może?
Je, jakim przyciskiem?
Speak to you again in a few moments.
E, pod V.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all.
V, a, wi, a, ci ja wcisnąłem V wtedy.
I can see your calculation really pays for itself.
Enemy?
All right, Bonnie. Your turn.
Jezus.
Gee, thanks.
Jak oni drą... Ja...
Let's go.
Let's go.
Eli.
Da, dawaj.
A moment too soon.
We dwóch. To wygląda dziwnie.
Excellent. Initializing in three.
No, to wygląda...
Uh,
W ogóle zauważyłem, że ot- otwierasz twarz, jak mówisz.
There, Gordon. Yes, indeed.
To jest ciekawe.
We're ready to project you, Gordon.
Au.
Bon voyage.
W ogóle to jest ciekawe, że jak, że jak chcesz pomoc, to, to mówisz au.
<laughs>
<clears throat> Dobra, ja też się napiję. Bo nie mogę mówić już. Dobra, jesteśmy w plaży.
Gdzie jesteśmy?
Teraz będziemy w jakiejś placówce pięćdziesiąt jeden.
I się drę ciągle.
<laughs> Help mówisz ciągle. Teraz jesteśmy u burmistrza. Ej.
Ej, tam jest G-Man. Tam jest G-Man z tyłu.
<clears throat> Wiem, G-Man to jest tajemnicza postać. Nie wiem. Teraz będzie strasznie chyba.
I wish I knew.
Teraz będziemy w morzu chyba. Nie, jeszcze u nie będziemy.
The more I saw, I'm all
Yy, jest G-Man? Nie. Nie, nie ma G-Man tutaj. I tu będzie strasznie, bo potwór Loch Ness.
He's not.
<laughs> Chciałem tylko pomoc. O, dobra. Bym. Możemy latać. Dobra. W końcu zacznie. Jest. Uwolnieni. Jesteśmy wreszcie na zewnątrz. A czekaj. Bo też się tutaj spiąłem. W ciekawe miejsce.
To jest ciekawe.
Czy nie wiem. W sumie nic nie ma ciekawego.
Chodź tu. Złaź stamtąd.
Złażę. <clears throat> Dobra. Level change.
Chodź tu. Typie.
Ej, już chyba będziemy kończyć odcinek. Już to trzydzieści minut trwa chyba.
I co to? To tutaj się pożegnajmy.
Tak. Ma, mam nadzieję, że będziecie jutro. Jutro też leci odcinek z Half-Life Co-op. I będziemy wtedy już mieć broń. Będzie dużo więcej rozróby. No i żegnam was. Chociaż mogę coś powiedzieć na koniec.
Cześć.
Cześć.